Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy, mam nadzieję, że pierwszymi osobami z internetu, którzy skorzystają ze stacji Żabka. Jesteśmy w Opolu, przy ulicy Pruszkowskiej i tutaj otworzyła się, w cudzysłowie, stacja paliw Żabka. Wszystko jest obrędowane Żabką, oprócz tego wielkiego baneru tutaj na górze. Zaraz wam wszystko będę pokazywał. Ale jak do tego doszło? Dlaczego Żabka i stacja paliw? Jakie są ceny? Jak się tankuje? Gdzie się za to płaci? Dzisiaj wszystko zobaczymy, więc tematem przewodnim jest stacja paliw Żabka. Jak wygląda i czy rzeczywiście jest to stacja? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy. Ceny znamy paliw, to teraz idziemy na zakupy. Nie, to jest naprawdę hit. Serio. To pierwszą rzeczą oczywiście będzie, musimy zatankować. Za paliwo zapłać w sklepie Żabka. Tutaj nie ma napisanego, ale podjeżdżamy i zaraz zobaczymy. Już nas kukają, więc moi drodzy, zobaczymy, ile uda się zarejestrować. Mam nadzieję, że dosyć dużo, bo chciałbym wam pokazać absolutnie wszystko. Nawet są chorągiewki, które mogą świadczyć o tym, że rzeczywiście jest to nowość. Tankujemy. To, moi drodzy, dystrybutor normalny. Tutaj jest tylko informacja, że to jest Żabka, nigdzie więcej. 6,39. Ty no dobra cena. Idzie? Idzie. Tankuje z Żaby. Niesamowite. Dzień dobry. Tak, to takie wielkie otwarcie, że chyba trzeba to udokumentować, prawda? Pan jest właścicielem? To niesamowite.
Ale ja jestem właścicielem całego obiektu, a nie Żabki.
Okej, ale to jest jakaś kooperacja, rozumiem, tak? Będę mógł wejść z kamerą na stację? Świetnie. Czyli bez stresu możemy nagrywać. Chodź, porobimy ładne przebite. Jak już wiemy, że możemy nagrywać, to paliwo zatankowane i tak jak wam mówiłem przed chwilą, dystrybutory no kompletnie takie same jak na każdej jednej stacji, pomimo, że wydawało mi się, że będzie inaczej, ale jest jedna mała różnica. To. I o to w tym samym chodzi. Wiecie, co jeszcze wam pokażę? Chodźcie, jeszcze jest jedna rzecz. Widzicie, że mamy podaną cenę 6,39, 6,72, 6,90, 2,83 i na dole mamy podpis Żabka. No i właśnie o to chodziło. Zatankowaliśmy, zobaczyliśmy, jaka jest cena. Oczywiście to jest sam początek tego filmu, a teraz, moi drodzy, będziemy szli do sklepu. Zobaczymy, jakie są ceny, jak się płaci, jak to w ogóle wygląda. Chodźcie. Na szczęście mamy ten przywilej, że możemy nagrywać, więc mogę wam pokazać wszystko, jak wygląda. Sklep Żaby, no identyczny, zobaczcie.
I cały koncept, moi drodzy, polega na tym, że można tutaj i zatankować, i kupić jakieś produkty, napoje, czy tego typu dobroci, ale to, co jest absolutną nowością, to tego oczywiście w innych żabkach nie ma, bo po co? To to, że można kupić rzeczy motoryzacyjne. Zobaczmy, jakie są ceny. Porównamy. Choinka zapachowa. Dychę. Borygo. 16,50. Plak. 20. Nawet jest trójkąt ostrzegawczy. Za 27. Nie wierzę, ty. W żabie będę oddawał ten. No wiecie co, dobra. No stacja jak stacja. I stacja, i toaleta na stacji. Tak się prezentuje. Dobra, żeby było bardziej kompleksowo, to wezmę teraz koszyk i zrobimy zakupy. Jakieś chipsy musimy wziąć, to na pewno. Takie. Dobra, to mamy trzy rzeczy. Coś takiego stricte żabkowego, czyli na przykład... I reklamówkę, dobrze?
Papierowa.
Tak. I jeszcze tak. To jeszcze nie wszystko. Wezmę jeszcze na pewno to. A, i jeszcze hot doga koniecznie.
Dobra. Mały, duży?
Mały, mały, mały. I kartą wyszło ile?
40 zł 57 groszy.
Dobrze. Dużo ludzi tankuje?
Dużo, no.
Dużo? Jest ruch w interesie?
Jest, trochę jest, no.
<laughs> Kiedyś jeszcze jak czytałem dzisiaj, czy tam wczoraj to było, że podobny koncept był otwarty w Poznaniu kiedyś, pod Poznaniem. Że też było na stacji...
Żabka?
Tak, tak.
Tak? No rakieta tam jakaś.
O, rakieta, o, no, dobrze mówisz.
No, też czytałem. No.
Można też powiedzieć pierwsza całodobowa żabka w Polsce. No niesamowite, moi drodzy, gdzie my dzisiaj jesteśmy.
Dokładnie, no. Jaki sosik lejemy?
Jaki sosik wariacie, jak oni tu mówią.
No.
<laughs> Nie, ketchup i musztardę poproszę.
Ketchup i musztardę.
Tak, i tak bardzo malutko.
Dobra, proszę, smacznego.
I bardzo dziękuję. Świetnie, dobra, czyli zapłaciłem za paliwo, bo ja czasami taki jestem zapominalski.
Jesteśmy rozliczeni.
Dobra, no to dziękuję bardzo. Boże, o wiele lepiej, moi drodzy, że facet pozwolił nagrywać, bo chociaż mogę wam kompleksowo pokazać, a nie znowu muszę się kryć, jak zwykle. Dobra, wsiadamy i patrzymy. No dobra, mam zakupy poczynione. Specjalnie wziąłem różne rzeczy. Dowiedziałem się też kilku ciekawych historii, to zaraz wam pokażę co. Natomiast oczywiście musimy, moi drodzy, sprawdzić tego hot doga, zważywszy na to, że jest on ciepły, a nikt nie lubi jeść zimnych. Także już patrzymy, paragonik jest, wszystko będziemy sprawdzali. Dobra, jemy. Nie wiem, czy gościu nie dał mi tego Trinidad Tobago.
Bo ja chciałem ketchup musztardę, a jeszcze ostrawy. Pokażę wam, bo nigdy pewnie tego widoku nie widzieliście w swoim życiu. Hot dog, czyli tak wygląda hot dog, taka potrawa, bułka i parówka. Normalny, normalny hot dog, nic, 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 nic. No ale chyba to można było się tego domyśleć. Niemniej jednak całość wydarzenia zarejestrowana jest oczywiście na drugim kanale, jak sprawdza, wejdźcie, zobaczcie, oglądajcie.
Dziękuję.
To, co słyszeliście, to to, że stacja Żabka, ta tutaj, znaczy w cudzysłowie stacja Żabka, bo to jest stacja Viva, ale Żabka jako sklep obsługujący tęże stację ma dwóch właścicieli. Jeden właściciel to jest stacji benzynowej, drugi właściciel jest Żabki. Weszli we współpracę i otworzyli taki wspólny koncept. Co ciekawe, nie dość, że jesteśmy w pierwszej Żabce stacjowej, to też jesteśmy w pierwszej Żabce w Polsce takiej poza jakimiś stacjami, boże, poza dworcami, całodobowa. Bo ta w Poznaniu, która była kiedyś, to ona była otwarta tylko do określonej godziny, natomiast ta tutaj 24 godziny na dobę. To co, moi drodzy, kupiłem? Już wam pokazuję. Widzieliście na przebitach, ale tak. Mamy chipsy, paprykowe lejsy, trach. Mamy to, co się zawsze kupuje, czyli woda. Nie wiem jak wy, ja zawsze kupuję. To, co zawsze powtarzam, że w ciągu podróży, no energetyk może być. Później coś na osłodę, czyli Snickers, coś typowo w Żabce, nie stacja Żabka, a po prostu w Żabce, ale jeżeli jest dostępne, możemy sobie porównać. Prezydent, no i do tego guma or Airwaves. 40 zł i 57 groszy. Hot dog 6,50. Ogólnie jest to bardzo dobre pod tym kątem, że możemy zrobić zakupy jednocześnie móc zatankować samochód. Tylko słabe byłoby to w takim aspekcie, że jeżeli zatankujemy furę, idziemy zrobić zakupy, no to blokujemy dystrybutor innym użytkownikom, więc musielibyśmy przeparkować furę, wyjść, iść do Żabki, zrobić zakupy, wrócić i odjechać. Nikt z nas tak nie robi. Więc pod tym kątem może być rzeczywiście duża blokada dystrybutorów. Czy tak jest? Nie wiem, ale to, co mi facet jeden z drugim powiedział, że ruch jest rzeczywiście spory i samochodów rzeczywiście trochę się tutaj kręci. Jedziemy do innej Żabki, to raz, jedziemy na inną stację benzynową, zobaczymy, jak to się ma do innych tego typu miejsc. Jedziemy. Do pełna poproszę. 400 metrów od Żabki znajduje się Orlen. I tutaj paliwo 9,5 kosztuje 6,44, a tam 6,39. 5 gryla różnicy. Dobra, jestem. No jak myślę, że się domyślacie, nie wszystko kupione, ale nic nie szkodzi, bo oj, są różnice. Są, o których zaraz wam powiem, bo jeszcze żaba przed nami, stacjonarna druga. Mamy chipsiki. Tutaj mamy cenę za diesla już 6,77, czyli też 5 groszy.
Dobra, moi drodzy, idziemy do Żaby, która jest bardzo niedaleko i stacji Orlen, i stacji Żabka i zobaczymy sobie, czy różnią się ceny, bo to jest w zasadzie najistotniejsze. Bo jeżeli Żabka ma takie same ceny i do tego paliwo, to będzie fajne. Jeżeli drożej, mniej fajne. Wchodzimy. Zaraz wam pewien sekret. Jest tak samo. Wygląd. Chyba takie same ceny. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. Wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję. Oj, do widzenia. Wydaje mi się, że identycznie. Ale oczywiście będziemy to zaraz diagnozowali, bo to mnie najbardziej obchodzi. Dobra, żebym się nie wywalił. No dobrze, no to w takim razie jak wyglądają ceny? Mamy stacja paliw Żabka, stacja paliw Orlen, sklep stacjonarny Żabka. Zaczynamy, moi drodzy, od takich lejsów. Możemy je kupić w trzech miejscach. I co ciekawe, na stacji paliw Żabka mamy taką samą cenę jak w normalnej Żabce. Czyli to, co mówili właściciele, jak na razie się zgadza. Ale na Orlenie, i to porównujemy do stacji paliw Żaba, no to na Orlenie takie Airway, Ola Hamali, chipsy paprykowe 10,69, a w Żabce, szanowni państwo, 8,99. Snickers dostępny we wszystkich miejscach. 5,29! Matko Boska, jak dużo! A w Żabach, bo takie same są ceny, kosztuje Snickers 3,90.
Niezła cena.
No. Airwavesy. Z Żabki zapamiętałem, bo pani nawet poszła na zaplecze znaleźć ten sam smak, ale powiedziała, że jest taka sama cena. 2,80, ale na Orlenie już musimy zapłacić 4 zł.
Fiu, fiu.
Za Red Bulla na Orlenie musimy dosyć dużo zapłacić, bo 8,89. Natomiast w Żabkach, jeszcze tylko dla upewnienia sprawdzę, czy rzeczywiście jest ta sama cena, czy nas nikt nie robi w bambuko. No nie, nie robi. 7 zł i 20 groszy. No i camembert jest ten sam i w Żabce paliwowej, i w stacjonarnej i kosztuje dla upewnienia 6 zł 99 groszy. Na Orlenie nie było. Hot dog, bo to też jest ważna rzecz. I powiem wam szczerze, jak go jadłem, nie czułem różnicy. Na Orlenie hot dog kosztował 7,49, natomiast w Żabie 6,50. Z kodem, jakąś tam aplikacją, nawet jeszcze o 1,5 złotego taniej. Stacja paliw Żabka pod kątem cen wypada naprawdę nieźle. Podsumowanie.
Naprawdę nowoczesne rozwiązanie, w takim sensie, że czegoś takiego jeszcze po prostu nie widziałem. Nie widziałem, aby w Żabce można było płacić za paliwo. Oczywiście jest to trochę z grubsza nazwane, zważywszy na to, że to są dwie osobne kasy dwóch osobnych właścicieli, ale jednak połączyli siły. No i de facto w Żabce możemy zapłacić za paliwo. Czy to jest paliwo żabkowe? No nie, to jest paliwo Viva, ale już pomińmy ten fakt. Niemniej jednak jest to coś innego, nowego i bardzo się cieszę, że mogłem Wam to pokazać. Dajcie znać przede wszystkim, czy lubicie takie filmy, a dwa, czy podobają Wam się te treści i czy będziecie korzystali, jakby taka żabka otworzyła się w Waszym mieście. Jak dla mnie, w porządku. No, co tu dużo mówić, naprawdę niezłe. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Dobra, no to na sam koniec wrzucić suba, subskrypcję, a później oczywiście pierwszy i drugi film. Lecimy. Do następnego.